Nigdy nie byłem wolny. Odkąd się urodziłem. Nie. Mam dość. Chcę sam pisać moją historię. Mojego życia. Nie chcę. Nigdy nie wierzyłem w przeznaczenie. Czytałem legendy w starych księgach. Mówią, że ona jest mi przeznaczona. Oczy! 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 To czas, aby coś z tym zrobić. Jeśli nie ja, to kto? Pamiętam dzień, kiedy ja musiałem znaleźć moją drugą połówkę. To było, nie wiem, kilka lat temu. Pojawiłem się w kolorowym świecie, który zabierał wdech w piersiach. A kojący głos powiedział mi, że muszę znaleźć dziewczynę w tym miejscu. Kiedy to zrobiłem, znalazłem ją. Jej oczy były całe we łzach. Ja też się bałem, lecz z nią czułem się lepiej. Czułem spokój. To wszystko, to wszystko było iluzją, która miała mnie omamić. Na razie udaję, że ją lubię, że czujemy do siebie miętę. Lecz tak nie jest. Ja wiem, co jest dla mnie dobre. Nie będę ukrywał. Będzie zaskoczona, gdy jutro mnie zobaczy w szkole. Na pewno po tym, co zrobię. Niektórzy ludzie by się bali i przestali. Lecz ja nie jestem taki. Nie mogę już się bać. Nie dzisiaj.
Nie ma po co czekać. To będzie dzień, w którym przeciwstawię się przeznaczeniu. To będzie dzień, w którym przestanę żyć w urojeniu. To będzie dzień, w którym stracę mój wzrok. To będzie dzień, w który wchodzę w nowy mrok. <laughs> Żaden nieznajomy głos nie będzie mnie kontrolować. Ból jest dla słabców. Teraz czas na drugi etap mojego planu. Czas, aby sprawiedliwości stało się zadość. Tak, Markus, zapłaci za to, kim się stałem. Lecz śmierć to za mało dla ciebie. Markus, przysięgam, że twoje dzieci będą żyć w koszmarze. A potem oczywiście zabiję moją lubą, która jest moim przeznaczeniem. Zabawne. Ona będzie musiała chronić siebie, a nie mnie. Jestem wolny. Jestem wolny. Jestem wolny. Uwolnię wszystkich.